Gang brutalnych sutenerów, który przez lata terroryzował kobiety w całej południowej Polsce, wreszcie zasiądzie na ławie oskarżonych. Na jego czele stał Daniel G., pseudonim Łoker, tarnowianin, który stworzył przestępcze imperium, opierające się na bajzlach, rozbojach i handlem substancjami. Na sali sądowej w Rzeszowie niebawem rozegra się jeden z bardziej spektakularnych procesów ostatnich lat, który wzbudził szerokie zainteresowanie opinii publicznej oraz służb wymiaru sprawiedliwości. Na ławie oskarżonych zasiądzie grupa przestępcza, którą śledczy określają mianem wyjątkowo brutalnej i zorganizowanej. Trzonem tej przestępczej struktury był gang zajmujący się sutenerstwem, rozbojami oraz handlem zakazanymi substancjami, a jego bezwzględnym przywódcą okazał się Daniel G., mężczyzna pochodzący z Tarnowa, znany w półświatku pod pseudonimem Łoker. Działał z zimną premedytacją i wykazywał się niezwykłą skutecznością w omijaniu prawa, przez co przez długi czas udawało mu się pozostawać poza zasięgiem organów ścigania. To właśnie Podkarpacki Wydział Zamiejscowy Departamentu do Spraw Przestępczości Zorganizowanej i Korupcji Prokuratury Krajowej w Rzeszowie po żmudnym i wielowątkowym postępowaniu skierował do Sądu Okręgowego akt oskarżenia obejmujący aż dwadzieścia cztery osoby. Według ustaleń śledczych oskarżeni działali w ramach dwóch współpracujących ze sobą grup przestępczych, które miały jasno zdefiniowaną strukturę i podział ról. Każdy członek odpowiadał za określone zadania, począwszy od werbowania kobiet, przez organizację ich pracy w agencjach towarzyskich, aż po zapewnianie ochrony i rozliczenia finansowe. Niektórzy z nich uczestniczyli również w brutalnych napadach z użyciem niebezpiecznych narzędzi, a część odpowiadała za dystrybucję substancji na szeroką skalę. Terytorium ich działalności rozciągało się na kilka miast, między innymi Dębice, Jasło, Tarnów, Częstochowę, Radom oraz Warszawę. W toku śledztwa udało się ustalić, że sam Łoker, czyli Daniel G., był nie tylko pomysłodawcą całego procederu, ale również jego głównym koordynatorem. Działał ramię w ramię ze swoją żoną, Switlaną G., która pełniła rolę zaufanej wspólniczki i zarządzała częścią operacyjną agencji towarzyskich. Według prokuratury już od co najmniej dwa tysiące siedemnastego roku para ta prowadziła sieć mieszkań wynajmowanych pod przykrywką zwykłych lokali noclegowych, które w rzeczywistości służyły jako agencje towarzyskie. Miejsca te, określane przez środowisko jako tak zwane mieszkaniówki, funkcjonowały głównie na terenie Tarnowa, jednak ich wpływy z czasem rozszerzały się również na inne miasta. Rekrutacja kobiet do pracy w tych lokalach była prowadzona w sposób wyrafinowany i pozornie legalny. Ogłoszenia zamieszczano na popularnym portalu internetowym specjalizującym się w anonsach towarzyskich, gdzie sugerowano jedynie możliwość wynajęcia mieszkania na dobę.
Celowo pomijano jakiekolwiek informacje mogące sugerować prowadzenie działalności o charakterze seksualnym, by nie wzbudzać podejrzeń organów ścigania. Cała komunikacja była prowadzona telefonicznie lub przez komunikatory internetowe, co dodatkowo utrudniało śledczym namierzenie źródeł procederu. Dopiero po nawiązaniu kontaktu i wzbudzeniu zaufania, kobiety zainteresowane ogłoszeniem otrzymywały szczegółowe informacje dotyczące charakteru pracy, miejsca świadczenia usług oraz zasad bezpieczeństwa. W trakcie takich rozmów przedstawiciele gangu przedstawiali swoją ofertę w sposób atrakcyjny, zapewniając potencjalne pracownice o wysokich zarobkach, całkowitej anonimowości oraz pełnej ochronie. Twierdzili, że posiadają rozbudowaną siatkę zadowolonych klientów i że ich mieszkaniówki są wolne od konkurencji, co w praktyce oznaczało większy zarobek dla kobiet świadczących usługi seksualne. W rzeczywistości była to jednak część strategii mającej na celu kontrolę nad całością procederu i eliminację niezależnych osób z tej branży. Kobiety, które decydowały się na współpracę z Łokerem i jego ludźmi, musiały uiścić opłatę za dobowe wynajęcie pokoju, która wahała się od stu pięćdziesięciu do dwustu złotych. W cenę wliczone były nie tylko środki czystości, ale także nieformalna ochrona zapewniana przez ludzi powiązanych z gangiem. Taki model działania pozwalał grupie przestępczej czerpać regularne wysokie dochody, a jednocześnie utrzymywać względną dyskrecję. Śledczy ustalili, że ochrona oznaczała nie tylko fizyczną obecność ludzi gotowych do interwencji, ale także prewencję przed potencjalnymi działaniami konkurencyjnych grup lub niekontrolowanymi wizytami funkcjonariuszy policji. Wśród oskarżonych znaleźli się nie tylko Daniel G. i jego żona, lecz także ich najbliżsi współpracownicy Piotr B., Tomasz K., Łukasz K., Artur G., Kazimierz J. oraz Adam M. Każda z tych osób miała ściśle określoną rolę w strukturze organizacji. Jedni byli odpowiedzialni za logistykę i transport, inni za kontakty z klientami lub kontrolę nad kobietami. Prokuratura zebrała przeciwko nim obszerny materiał dowodowy obejmujący zeznania świadków, dokumentację finansową, dane z monitoringu oraz treści rozmów przechwycone podczas działań operacyjnych. Cała sprawa stanowi przykład dobrze zorganizowanej i sprawnie działającej przestępczości zorganizowanej, która przez długi czas potrafiła kamuflować swoją działalność pod płaszczykiem legalnie wynajmowanych lokali mieszkalnych. Skala procederu, brutalność działania oraz jego rozmach wskazują, że mamy do czynienia z jedną z większych tego typu spraw w regionie. Proces, który niebawem się rozpocznie, ma rzucić światło na metody działania takich grup oraz ujawnić powiązania sięgające różnych warstw społecznych i gospodarczych. Prokuratura nie wyklucza, że w toku rozprawy na jaw wyjdą kolejne wątki oraz osoby powiązane z gangiem Łokera, które do tej pory pozostawały w cieniu. Grupa przestępcza, której działania wstrząsnęły kilkoma miastami południowej Polski, dała się poznać jako wyjątkowo brutalna, bezwzględna i zorganizowana. Jej członkowie nie mieli najmniejszych skrupułów, a ich metody działania były nie tylko agresywne, ale przede wszystkim nastawione na całkowitą dominację nad rynkiem usług towarzyskich. W celu eliminacji konkurencyjnych agencji prostytucyjnych, przestępcy posługiwali się taktyką podszywania się pod klientów.
W rzeczywistości jednak ich celem nie było skorzystanie z usług oferowanych przez kobiety, lecz bezpośredni atak na nie. Do mieszkań, w których przyjmowano klientów, przyjeżdżali uzbrojeni, przynajmniej jeden z nich miał przy sobie nóż, a drugi przedmiot do złudzenia przypominający broń palną. Wchodząc do środka od razu przechodzili do agresywnego działania. Krzykiem, groźbami i przemocą zmuszali kobiety do oddania gotówki, biżuterii, a także telefonów komórkowych zarówno należących do nich samych, jak i do znajdujących się w mieszkaniu klientów. Wszystko działo się błyskawicznie, w atmosferze paniki, strachu i szoku, który paraliżował ofiary. Jednak rabunek nie był ich jedynym zamiarem. Często po dokonanym napadzie przestępcy nie odchodzili natychmiast. Zostawali jeszcze chwilę, aby wywrzeć dodatkową presję psychiczną. Informowali kobiety, że jeśli chcą nadal wykonywać swoją pracę, muszą od tej pory działać wyłącznie pod ich kontrolą. Oznaczało to podporządkowanie się zasadom narzuconym przez grupę oraz obowiązek codziennego opłacania haraczu w wysokości dwieście złotych. Dla wielu kobiet była to dramatyczna alternatywa. Z jednej strony obawa przed kolejnym napadem i groźba utraty zdrowia lub życia, z drugiej przymus płacenia wysokich kwot, które z trudem mogły wypracować w trakcie dnia. Prokuratorskie śledztwo ujawniło, że przywódca grupy, Daniel G., znany w przestępczym środowisku jako Łoker, nie działał w pojedynkę. Wraz ze swoim bliskim współpracownikiem Piotrem B. uczestniczył bezpośrednio w przynajmniej siedmiu rozbojach, które miały miejsce w różnych miastach. Ataki te zostały odnotowane między innymi w Dębicy, Jaśle, Tarnowie, Warszawie, Częstochowie, Radomiu oraz Gorlicach. Działali szybko, przemieszczali się pomiędzy miastami i unikali schematycznych zachowań, co przez długi czas utrudniało służbom ich ujęcie. Zmieniali środki transportu, korzystali z telefonów na kartę, nie zostawiali śladów w dokumentacji wynajmowanych lokali. Ofiary często bały się zgłaszać przestępstwa, obawiając się zemsty lub utraty źródła dochodu. Brutalność tej grupy wstrząsnęła lokalnym środowiskiem, szczególnie wśród kobiet świadczących usługi w tak zwanych mieszkaniówkach. W obawie o swoje życie wiele z nich postanowiło całkowicie zrezygnować z pracy lub podporządkować się nowym regułom. Tym samym przestępcy osiągali swój cel, eliminowali konkurencję, poszerzali własne wpływy i zwiększali liczbę kobiet zmuszonych do współpracy z nimi. Rozbudowana siatka agencji towarzyskich kontrolowanych przez ludzi Daniela G. w krótkim czasie zdominowała lokalny rynek usług seksualnych. Według ustaleń śledztwa od stycznia dwa tysiące siedemnastego roku do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku członkowie grupy zarobili na procederze ponad półtora miliona złotych. Kwota ta pochodziła głównie z codziennych opłat pobieranych od kobiet oraz z pieniędzy zrabowanych podczas napadów. W tym czasie przestępcy zdołali nakłonić do pracy w ich mieszkaniach co najmniej sto kobiet. Wiele z nich było uzależnionych finansowo, zastraszonych lub po prostu pozbawionych innej możliwości zarobku. Prokuratura postawiła Danielowi G. znanemu jako Łoker zarzut kierowania zorganizowaną grupą przestępczą, czerpania korzyści majątkowych z cudzego nierządu w formie kwalifikowanej, a także dokonania rozbojów z użyciem niebezpiecznych przedmiotów.
Pozostali członkowie grupy zostali oskarżeni o udział w zorganizowanej grupie przestępczej oraz czerpanie zysków z pracy seksualnej innych osób. W przypadku Daniela G. grozi kara nawet do piętnastu lat pozbawienia wolności, natomiast pozostali członkowie mogą zostać skazani na kary sięgające pięciu lat więzienia. Tymczasem prokuratura prowadziła również śledztwo przeciwko drugiej grupie przestępczej, której członkowie również zostali objęci aktem oskarżenia. Ta organizacja działała na terenie Nowego Sącza w okresie od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku do marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W tym przypadku przestępcza działalność koncentrowała się na handlu zakazanymi substancjami. Śledczy ustalili, że członkowie tej grupy wprowadzili do obrotu znaczne ilości środków odurzających, w tym co najmniej sześć kilogramów amfy, trzy kilogramy suszu konopi, a także inne substancje psychoaktywne. Skala procederu wskazuje na rozbudowaną i profesjonalnie działającą strukturę, która zajmowała się dystrybucją substancji na terenie województwa małopolskiego i nie tylko. Do grupy tej należało osiem osób: Daniel G., Marcin C. pseudonim Królik, Tomasz M. pseudonim Płyta, Damian S. pseudonim Demon, Adrian C., Karolina B., Sylwia B. oraz Robert K. Oprócz nich prokurator oskarżył również dziewięć innych osób, uczestnictwo w handlu znacznymi ilościami substancji psychoaktywnych. Wśród nich znaleźli się Marcin Z., Marcin T., Mateusz B., Piotr W., Krystian B., Dawid A., Michał P., Janusz J. oraz Mariusz J. Dla jedenastu spośród oskarżonych sąd na wniosek prokuratury utrzymał tymczasowy areszt jako środek zapobiegawczy. Warto zaznaczyć, że osiemnaście osób objętych aktem oskarżenia było wcześniej karanych, z czego pięć działało w warunkach recydywy, co znacząco wpływa na ocenę ich postaw procesowych. Zgromadzony materiał dowodowy, zeznania świadków, wyniki obserwacji operacyjnej i przechwycone rozmowy wskazują na wysoką brutalność i profesjonalizm działania obu grup. Ich działalność nie tylko burzyła porządek publiczny, lecz także wpływała negatywnie na bezpieczeństwo lokalnych społeczności. Procesy, które mają się rozpocząć w najbliższym czasie, będą jednym z najważniejszych wydarzeń sądowych ostatnich lat w regionie.